Śpiewała z playbacku. Zacznijmy od Nanana. To czysty playback, ale nie jest zakazane. To, no, to chórek nie jest zakazane. Wszystko w, nie jest zakazane w ogóle, żeby ktoś, żeby inne głosy mnie były też. Jest zakazane śpiewanie całej piosenki z playbacku, ale można dokładać części.
Oups, il y a plus de fleurs au balcon, flûte, elles ont fané sous mes doigts. Oups, c'était pas la bonne saison, mais le printemps reviendra. Oups, j'ai rêvé qu'on était plein à repeindre les murs de nos villes et laisser l'empreinte de nos mains, pas que sur nos écrans tactiles. J'y peux rien, je suis comme ça, c'est plus fort que moi.
Drugie. Tutaj dzieci podnoszą Walentynę. Walentina i ona ma daleko od siebie mikrofon. Patrzcie. Nie przestając śpiewać, podnoszą, a ona nadal śpiewa. Z dalekiej odleg- ma z dalekiej odległości mikrofon i dalej śpiewa. Trzy. Przy,
Les n'y croient plus, les n'y croient pas, c'est pas pour moi. Tout commence par un j'imagine, dans un coin de ta tête, un rêve qui soudain se dessine, que plus rien n'arrête, dis-moi toi ce que t'imagines.
przy Jimaji.
Chante à tue-tête, passe le message à ta voisine. Hey, moi je suis prête, la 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 la, j'imagine. La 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 la, j'imagine. La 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 la, j'imagine, j'imagine.
Dalej śpiewa i i słuchać Jimaji w tle.
Alors c'est vrai, c'est pas toujours la joie.
To już koniec tego odcinka. I piszcie w komentarzach, kto uważa, że Walentina śpiewała z playbacku.